Dzień dobry, nadszedł czas na Portugalię. Witam się z Wami z Lizbony. Na mapie Europy jest coraz mniej jasnych punktów oznaczających nieodwiedzone kraje, ale akurat Portugalia była jednym z nich, więc na spontanie zdecydowałem się tutaj przyjechać.
Krótkie spodenki nie przydały mi się podczas kilkudniowego wypadu, ale okazał się on strzałem w dziesiątkę. Dzięki niemu ominął mnie listopadowy atak zimy w Polsce. Odwiedziłem dwa największe miasta w Portugalii, Lizbonę i Porto. Oba słyną z kaskadowej zabudowy, spektakularnych mostów i niepowtarzalnych zachodów słońca. W tym filmie zabieram Was do Lizbony, gdzie momentami naprawdę brakowało mi słów, żeby opisać to, co widziałem.
Brałem pod uwagę różne kierunki. Bardzo mocno myślałem o kierunkach północnych, bo akurat w tamtą stronę najmniej do tej pory podróżowałem, ale jak to bywa w moim przypadku, w stronę słońca zawsze chętniej podróżuję. Szybkie spojrzenie na lotnisko, na jego okolice. Ja już udaję się do metra, więc myślę, że zobaczymy się dopiero za chwilę w tym historycznym centrum Lizbony. Może to metro nie jest jakoś szczególnie nowoczesne, natomiast stacje są bardzo zadbane, z takim artystycznym charakterem. Wysiadłem na stacji Rossio i pierwsza reakcja jest po prostu wow. No i naprawdę, gdziekolwiek nie spojrzymy, to jest bardzo klimatycznie. Jesteśmy bardzo blisko Hiszpanii, ale nawet po tych paru minutach mogę stwierdzić, że to jest coś innego niż właśnie obserwuje się w Hiszpanii. Pewnie po części wynika to z architektury, z tych płytek, które na pewno się będą i przewijać w kadrach, to o czym mówiłem. Gdziekolwiek spojrzymy, no naprawdę te widoki robią wrażenie. Wydaje się, że lokalizacja jest naprawdę idealna. Wszystkie najważniejsze atrakcje są w zasięgu właściwie spaceru. To jest na pewno taki styl zwiedzania, który ja lubię.
W związku z tym, że wyjazd był na dużym spontanie, nie miałem do końca obadanej miejscówki noclegowej. Trafiłem z nią idealnie, bo w moim odczuciu był to najbardziej centralny punkt. Niemniej okolice Baixa, Chiado czy Alfama położone są w sąsiedztwie i każda z nich stanowi idealną bazę wypadową do zwiedzania miasta.
Naprawdę spójrzcie na te uliczki. Właśnie czegoś takiego nie można doświadczyć w Azji, więc cieszę się, że tym razem nie skusiłem się na jakiś kolejny azjatycki wyjazd. Nie mogę wykluczyć tego, że Portugalia na tyle mi się spodoba po tym pierwszym pobycie, że będę chciał tutaj jeszcze wrócić. Zupełnie przez przypadek trafiłem do takiego sklepu. Wydaje mi się, że sprzedawane są w nim wyłącznie jakieś ryby w puszkach, sardynki, ale spójrzcie, jak to wygląda. W sklepie jest też jeszcze jedno piętro. No nie spodziewałem się, że trafię tutaj na królestwo sardynek, ale to jest naprawdę zrobione z dużym rozmachem. No czegoś takiego się nie spodziewałem. No i w ogóle muszę powiedzieć, że tyle rodzajów wyrobów ryb, każdy z nich opisany, nie wiem, w 10, 15 albo 20 językach, również po polsku. No pewnie jeśli szukacie jakiejś oryginalnej pamiątki z Lizbony, to jest to znakomity pomysł. No nie mam <laughs> jakiejś koncepcji, od którego punktu powinienem zacząć. Widzę, że tak naturalnie ciągnie mnie w stronę morza. W sumie fajny okres, bo zaczynają się dekoracje świąteczne. Część z nich już powstała, część dopiero jest w trakcie budowy. Pewnie wieczorem przejdziemy się na targ świąteczny, bo już jest otwarty. Ja się przez niego przechadzałem, także zobaczycie, jak on wygląda. Doszliśmy do łuku triumfalnego, który znajduje się przy tym dużym placu. I z tego, co się dowiedziałem, to jest jedna z takich niewielu części Lizbony, która jest po prostu płaska. No i rzeczywiście może być coś na rzeczy, bo nawet jak szliśmy tymi uliczkami, no to one właśnie tak falowały, były takie hopki, a tutaj mamy taki stosunkowo płaski teren. Przy tym łuku triumfalnym, z tego co wiem, są administracyjne budynki, no ale widoczki naprawdę rewelacja. Przejdę się w stronę portu, chociaż on zdecydowanie nie jest tutaj największą atrakcją, ale stoją dwa duże promy, co mnie zawsze kręci, więc pójdę je zobaczyć. Ta część, którą tutaj mijamy, jest stosunkowo nowa. Tutaj rozumiem, że jest terminal. Zajrzymy sobie do niego, bo wydaje mi się, że on jest właśnie tutaj też w takim typowo portugalskim, lizbońskim stylu.
Portugalskie kafelki, czyli azulejos, pojawiają się na każdym kroku. Zdobią budynki, ich wnętrza czy po prostu mury. Z biegiem pobytu oczywiście powszednieją, ale nie da się ukryć, że robią robotę i nie pozwalają zapomnieć, gdzie się znajdujemy.
Zacząłem o tym mówić, że idziemy po części portowej, która jest stosunkowo nowa, ale jednocześnie idziemy w stronę tej najbardziej tradycyjnej części Lizbony, tej najstarszej części Lizbony, która została zachowana w takim oryginalnym charakterze. Spójrzcie stąd na te wzgórza. To jest część Lizbony, która została najbardziej oszczędzona przez trzęsienie ziemi, które miało tutaj miejsce. Z tego, co się dowiedziałem, w tym samym dniu, kiedy miało miejsce trzęsienie ziemi, Lizbonę nawiedziły pożary. Jeśli się nie mylę, to był XVIII wiek.
Lizbona znajduje się w gronie najstarszych europejskich miast. Jej początki datowane są około 1200 roku przed naszą erą. Nazywana była wówczas przez założycieli Fenicjan jako Alis Ubbo, czyli bezpieczna przystań. Historia unosi się w powietrzu, jednak wyglądałaby zapewne dziś inaczej, gdyby nie potężne trzęsienie ziemi z następstwem tsunami w 1755 roku. W centrum miasta powstały wówczas kilkumetrowe szczeliny, a 85% zabudowy legło w gruzach. Wzgórza dzielnicy Alfama zachowały najwięcej pierwotnego kształtu.
Jeśli podobnie jak ja macie słabość do takich promów, to zostawiam Wam widoczek na tego giganta. To mnie trochę zastanawia, dlaczego tak popularne są tutaj tuk-tuki. Widzieliście już pewnie na przynajmniej kilku przebitkach. Tutaj można powiedzieć kolejny taki punkt taksówkarzy tuk-tukowych, ale pasują do klimatu Lizbony. Natomiast właśnie spójrzcie, zatrzymałem się na dosłownie sekundę i tutaj już kolejny tuk-tuk i kolejny. No ciężko się tym nie zachwycić. Muszę powiedzieć, że nawet brakuje mi nieco słów, bo chyba nie spodziewałem się takiego efektu po Lizbonie. Będąc już właśnie w samolocie, patrząc przez okno, no to miałem wrażenie, że jest to być może miasto o największym zagęszczeniu budynków, w jakim byłem. Tutaj dotarliśmy pod kościół Santa Engracia, który stanowi panteon. Tutaj pochowane są bardzo zasłużone osoby dla kraju. Po raz kolejny już to pewnie powtarzam, ale momentami brakuje mi słów, żeby opisać, jak bardzo podoba mi się ta okolica. Naprawdę ta kaskadowa zabudowa tworzy niesamowity efekt.
Dochodzimy teraz do podobno jednego z najlepszych widoków w Lizbonie. I rzeczywiście z tego, co już mogę zaobserwować, pewnie jest w tym dużo racji, ale idąc tutaj, bez względu na to, w którą uliczkę skręciliśmy, po prostu wyglądała fenomenalnie. Dużo jest takiej ulicznej sztuki, mury są przyzdobione. Nie czuć tutaj takiego nadęcia, a pamiętajmy, że jesteśmy w stolicy. O, no rzeczywiście, widok niczego sobie. Co tu dużo mówić, miejscówka naprawdę wybitna. Ona oczywiście wyróżniała się na tle tego miasta, ale wszędzie, gdzie tutaj pójdziemy, są rewelacyjne widoki. Teraz poszedłem troszkę inną uliczką. No i cały czas mamy tutaj ten klimacik, to o czym też wcześniej wspominałem. Bardzo dużo takiej sztuki ulicznej, ale wydaje mi się, że w bardzo fajnym guście. Ona pasuje do tego miasta. Nie wiem, na ile to była taka typowa atrakcja turystyczna. Ode mnie zostawiam 5 gwiazdek. Zastanawiam się, czy mogę powiedzieć, że ta dzielnica ma w ogóle jakieś szczególne zacięcie artystyczne, no bo w ogóle całe miasto, mam wrażenie, że mocno docenia sztukę. Ta kaskadowość miasta zdecydowanie, zdecydowanie utrudnia nawigowanie w nim. Według Google Maps jestem jakieś 10 minut od swojego hotelu. Jakoś na razie nie ogarniam tych kierunków. <laughs> Nie byłem w ogóle pewny, w którą stronę iść, a wydaje się, że naprawdę jestem bardzo blisko. Muszę powiedzieć, że jestem z tych ostatnich, nie wiem, pewnie 2-3 godzin bardzo zadowolony. Dużo miejsc udało się odwiedzić, chociaż to jest właśnie takie miasto, w którym pewnie aż tak dużo się nie nabija kroków z tego względu, że Jest dużo właśnie tych górek, schodów, no i to wszystko wpływa na tempo poruszania się. Ona jest bardzo dobrze skomunikowana i dużo jest po pierwsze przystanków tramwajowych, metro też wydaje mi się, że może ta sieć nie jest jakoś bardzo mocno rozbudowana, ale na tyle jest rozbudowana, że można by znacząco przyspieszyć zwiedzanie. Ale dla mnie to jest po prostu przyjemność krążyć sobie po tych uliczkach. Natomiast też tak zupełnie informacyjnie, bilety są tutaj w bardzo rozsądnych cenach. Ten przejazd z lotniska do hotelu kosztował 1 euro. Też na pewno co chwilę na przebitkach pojawiają się te tramwaje, szczególnie ten tramwaj z numerem 28. Dosyć ciekawa sprawa, ponieważ on przez długi czas był bardzo nierentowny i planowano zamknięcie tej linii. No ale w pewnym momencie zrobił się na niego olbrzymi hype wśród turystów i można powiedzieć, że to właśnie za sprawą turystów ta linia została odratowana i można powiedzieć, że stała się jednym z takich symboli Lizbony. Dzisiaj, jeśli spojrzymy na jakieś, nie wiem, pocztówki, magnesy, na generalnie jakieś zdjęcia, no to trudno sobie wyobrazić Lizbonę bez tych tramwajów. Czas na drugą część. Baterie podładowane. Czas zobaczyć, jak Lizbona prezentuje się wieczorem. Natomiast to, co chciałbym zaznaczyć, no to liczyłem, że będzie troszkę cieplej. Za dnia naprawdę było przyzwoicie, chociaż właśnie to nie była taka temperatura na krótkie spodenki. No a teraz jeszcze dołożyłem kurtkę, bo naprawdę jest blisko, myślę, 10 stopni. W związku z tym, że to miasto jest zbudowane w taki bardzo specyficzny sposób, to powstawały tutaj windy, które łączyły dzielnice na różnych poziomach. I teraz powinniśmy dotrzeć do jednej z nich. Chyba myślałem, że będzie mocniej przykuwać uwagę i będzie jeszcze bardziej taką masywną konstrukcją, że ta winda została skonstruowana w 1902 roku. Właściwie skonstruowana jeszcze wcześniej, ale w 1902 roku zaczęła funkcjonować. Być może z drugiej strony widok będzie jeszcze ciekawszy, więc tutaj wychodzę na górę. Wygląda to tak. Dopiero stąd widać ten zamysł. Tutaj jest to znakomicie widoczne, jak ta winda łączy ze sobą dwa poziomy i pozwala się dużo szybciej przetransportować do poziomu wyznaczanego przez ten budynek.
Na pewno bardzo ciekawa koncepcja, chyba pierwszy raz coś takiego widziałem. Trudno zrealizować wyjazd do Portugalii bez spróbowania tego ciasteczka, które nazywa się pastel de nata. Jest to takie ciasteczko z pasty jajecznej. Ja tak szczerze mówiąc nie wiem, czy kiedyś jadłem właśnie takie ciastko typowo w stylu portugalskim, więc wydaje mi się, że teraz robię taką absolutną premierę. Fajnie, że ono jest trochę ciepłe. Całkiem spoko. To jest ta najbardziej klasyczna wersja. Tutaj rozumiem, że jest też cynamon do dodania smaku. Chociaż to i tak mam wrażenie, że ma taki lekki posmak cynamonu, ale dobra, zobaczmy jak teraz z dodatkiem cynamonu. Spoko. Dosyć specyficzny smak. Dziwne jest to, że nie potrafię określić, czy to jest bardzo słodkie, czy w ogóle nie jest słodkie. Ogólnie ok. Być może jeszcze kiedyś się skuszę na jedno. Czy trafiłem rzeczywiście jakieś wyjątkowe miejsce, bo cały czas ktoś tam przychodził, robił zdjęcia, bardzo duże grupy. Widać, że ten zakład specjalizuje się po prostu w wyrobie tych ciasteczek. Nic innego właściwie tam nie sprzedają, tylko te ciasteczka i kawy, więc widać, że to jest coś, na czym najlepiej się znają. Myślę, że była to dobra decyzja, bo teraz jeszcze chwilę minie, zanim chyba zjem coś konkretnego, bo jest taki plan. Ale skoro już teraz jestem przy tym targu świątecznym, no to zobaczymy sobie, jak on prezentuje się wieczorem i czy znacząco się różni od tych targów, które mamy w Polsce. Bardzo dużo podobieństw, troszkę adaptowane do tej kultury. Także chyba nawet jeśli bym chciał tak na siłę pokazać coś niesamowitego, to byłoby ciężko, bo wygląda to bardzo podobnie jak u nas. Powiem Wam, że cały czas bez Google Maps byłoby tutaj bardzo ciężko. Zupełnie nie ogarniam tych kierunków. Wydaje mi się, że mam bardzo rzadko takie problemy z orientacją jak tutaj. Około 15-20 minutowy spacer do Pink Street. Także zmierzamy w kierunku podobno najbardziej szalonej ulicy w Lizbonie.
Na razie myślę, że zgodnie z planem wyczułem ten kierunek i nawet udaje mi się lekko modyfikować tą drogę, żeby była trochę ciekawsza. Schodzę sobie w takie mniejsze dróżki. Wcale nie zrobiłem aż tak dużo kroków w porównaniu do wielu takich miejskich eksploracji, gdzie czasami dochodziło pod 50 tysięcy kroków. Dzisiaj jest, przynajmniej na razie jest połowa z tego, ale muszę powiedzieć, że czuję kolana od tych stromych podejść. Też z tej perspektywy, no tu jest naprawdę bardzo duże nachylenie. Jakieś trudne warunki pogodowe i ktoś ma słabe auto i opony, które nie do końca są przygotowane na jakieś ślizgawice, no to może mieć już tutaj mały problem z podjazdem. Pod tym kątem bardzo atrakcyjne miasto, bardzo zróżnicowane terenowo. Pink Street i ogólnie ta okolica w przeszłości cieszyły się dużo gorszą opinią. To była taka typowa, portowa, rozrywkowa dzielnica. Na razie mamy na nią widok z góry. I czy robi jakieś oszałamiające wrażenie? No nie wiem, chyba nie. Na razie jest też tutaj dosyć spokojnie. No i co, taka atrakcja na półtorej gwiazdki. Chyba jakoś nie zrobiło to na mnie porażającego wrażenia. Mam wrażenie, że makieta tej ulicy w tym lokalu <laughs> dużo fajniej prezentuje się niż ta ulica w rzeczywistości. A jeszcze jedna mała uwaga do tego wszystkiego, co mówię. Mam dzisiaj luźny dzień, to w sumie odbieram to, jakby był weekend, a mamy środek tygodnia, więc być może część z tych miejsc wyglądałaby troszkę inaczej, gdyby to był rzeczywiście weekend. No i jestem 10 minut dalej i dotarłem na to Green Street i muszę powiedzieć, że ta ulica ma dużo bardziej, przynajmniej w moim odczuciu, taki klimatyczny charakter. Dużo zieleni, bardzo wąska uliczka, przystrojona. No naprawdę wygląda to bardzo fajnie. Także Green Street przemówiła do mnie może nieznacznie bardziej od Pink Street. Na pewno dealerka ma się tutaj <laughs> bardzo dobrze. Nie tylko zakup brokułków nie byłby problemem. Przed chwilą właśnie pan proponował mi Coca-Cola, więc wszystko można dostać od ręki.
Wpadłem na <clears throat> tutejszy Time Out Market, aczkolwiek nie wiem, czy tutaj zostanę na kolacyjkę, czy wrócę się do jednego miejsca, które widziałem. Wprawdzie głównie dania wege, ale wyglądały one naprawdę rewelacyjnie, więc możliwe, że tam wrócę. A teraz jeszcze Wam zostawiam tutaj widoczek na Time Out Market w Lizbonie.
No i stanęło na tym, że wróciłem do tej restauracji, którą wcześniej mijałem. Całkiem spoczko, aczkolwiek ta porcja mogłaby być trochę większa, biorąc pod uwagę, ile dzisiaj przeszedłem. Poranek w Lizbonie. Miasto się dopiero budzi. Ja robię jeszcze krótki spacer przed śniadaniem, spędzę tutaj jeszcze chwilę czasu, ale później będę się też przemieszczał w stronę Porto. Że z jednej strony wydaje mi się, że zobaczyłem tutaj dosyć dużo, ale na pewno Lizbona ma dużo więcej do zaoferowania. I tutaj już byliśmy, natomiast chciałem Wam jeszcze raz pokazać tą windę, tylko o innej porze. Tak prezentuje się w świetle dnia. No i myślę, że jak widzi się to przejście, ten korytarz z tej windy na tą kolejną dzielnicę, która jest naprawdę położona o te dwa poziomy wyżej, no to ten projekt robi wrażenie. Jak czytałem o tym obiekcie, myślałem, że nie do końca potrafiłem zrozumieć jego funkcję. Natomiast tutaj po przyjeździe wydaje mi się, że odpowiednio doceniłem ten projekt. Chociaż stąd spojrzymy sobie na most 25 kwietnia. Jest to jeden z najdłuższych w Europie mostów. Jest to stosunkowo młoda konstrukcja, bo powstała w latach 60. XX wieku. Most celowo został pomalowany kolorem czerwonym, ponieważ podobno najlepiej chroni przed rdzą. Schodki jak w Warszawie. Lokalsi pewnie mogą powiedzieć, po co jechać do San Francisco albo do Rio, skoro wszystko mamy tutaj w domu.
Zdaję sobie sprawę z tego, że ten pobyt w Lizbonie był krótki. Wydaje mi się, że nie jest to takie miasto oklepane, więc fajnie było na nie spojrzeć. Przed przyjazdem tutaj miałem o nim zdecydowanie niewielkie wyobrażenia. Oczywiście kojarzyłem niektóre budynki, całościowo miasto nie funkcjonowało w mojej wyobraźni, więc na pewno było to dla mnie też ciekawe odkrywanie tego miasta. Jeszcze takie jedno zdanie podsumowania. Powiem szczerze, że jest to jedna z najbardziej specyficznych stolic, jakie widziałem. Nie czuję tutaj takiego nadęcia, a zwykle stolice mają właśnie taki specyficzny charakter. Ja się z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i nie proszę o zostawienie śladu po sobie. Like, komentarz, subskrypcja pomogą, żeby ten film poniósł się dalej. Także dziękuję wam za oglądanie, a my słyszymy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.